Widzisz mnie? Widzę ciebie. Marlena, widzisz mnie? No widzę, widzę. Kurczę, ja dopiero wszystko ogarniam. Wczoraj był taki testowy ten live z Rafałem. No dobrze, ale kto nie chce wysyłać prezentów wcale nie musi. Nie musicie być złośliwi dla Marleny. Dokładnie, Grajewski Pudelek. Zgadzam się z tobą. Yy, co ja miałam powiedzieć?
Numer jeden na grzybicę paznokci.
Ja widzę, że fajnie to wszystko tu na tym TikToku działa i funkcjonuje. Tak samo i z tymi moderatorami. To będzie z czasem też. Nie mogę za dużo naraz rozdać tych moderatorów i patrzę, kto zasługuje na tych moderatorów, to może być moderatorem. Oczywiście Grajewski Pudelek yy, był na Instagramie, oglądał cały czas. Dzięki za nutki. Nutki to są chyba, nie? Siema Marlenka, siema. Siema, siema. Yy, Marlena, co robisz w życiu? Pracujesz, uczysz się od września albo października? Chyba od października. Zaczynają mi się zajęcia w szkole policealnej. Idę do szkoły od października i zaczynają mi się zajęcia w szkole policealnej. Od października chyba. Pierwszy zjazd będzie chyba tam w październiku. No nie wiem, zobaczymy kiedy, bo jeszcze nic nie wiadomo kiedy zaczyna się pierwszy, pierwszy zjazd właśnie. O, Media Expert, yy, słuchawki chcę sobie z Media Expert kupić różowe. Na, na czajkę czekaj, dasz mu moderatora, on też stary. Tak, no, na czajkę, na ruskie mafię właśnie daj moderatora. On wysyła te gify. Kwieciński ziomal, moderatora, bo wysyła gify. Zastanowię się. Ja go nie znam, nie wiem kim jest, go nie znam. Widzę go pierwszy raz. Dzięki za pięć kaw. osiem, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, o kurczę, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia, dwadzieścia, kurczę! Ile? dwadzieścia dziewięć? trzydzieści, trzydzieści jeden, trzydzieści trzy.
Cieszę się pokażę na spotkaniu po latach. Miałam takie piękne włosy.
Ja już nie ogarniam, czekajcie! Marlena, Marlena, tęsknili, tęskniliśmy iks de. O kurczę! O Marlena, ale dużo prezentów, jeju. Tych kaw ile teraz? <laughs> sześćdziesiąt pięć kaw! Dzięki za sześćdziesiąt pięć kaw.
I znów zachwycają.
Max. Zdrowsze włosy bez wypadania.
Ja cię sunę.
Sponsorem programu jest producent leków
<laughs> Będę bogata? Chciałabym, wiecie, żebym była bogata. Niech ta osoba od tych kaw też napisze coś na, tutaj na czacie. To też dostanie moderatora. Jezu, teraz mi zaspamuje tymi różyczkami. Hejka, hejka. Ty też chyba będziesz miała moderatora, bo tam coś tam pisałaś, jakiś komentarz na, na priv, nie? Napisałaś hejka. A jeszcze była wczoraj taka yy, Kwieciński ziomal wysyła gify. Pozdrawiam od kawek. Masz moderatora od tych kawek.
Powiedziałam prawdę. Trudno w to
Dobra, też masz moderatora.